W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Zaginiona Natalia z Gortatowa, której ciało w zeszłym tygodniu znaleźli policjanci, obawiała się swego męża. Sporządziła testament oraz napisała list, który w obawie przed swym oprawcą przechowywała w pracy. Napisała, że w razie gdyby coś jej się stało, policja powinna podejrzewać jej męża. O szczegółach poinformowała we wtorek Gazeta Wyborcza. Do Poznania zawitała amerykańska telewizja P B S. Kręci ona film o naszym mieście. Materiał zostanie wyemitowany w programie turystycznym. Wcześniej gościliśmy już dziennikarzy, między innymi z czeskiej telewizji. O tym marzy wielu z nas. To jednak mieszkaniec Lubonia miał szczęście i wygrał w loterii Eurojackpot ponad siedemset tysięcy złotych. Szczęśliwe liczby wysłał w kolekturze przy ulicy Płaskiego w Luboniu. W Poznaniu rozpoczęła się siedemnasta edycja Międzynarodowego Festiwalu Filmów Animowanych Animator. To największe święto filmu animowanego w Polsce i jedno z największych wydarzeń tego typu w Europie Środkowej. Od dwa tysiące siedemnastego roku festiwal kwalifikuje filmy do nagrody Oscara.